Będziemy kontynuowali nasze rozważania na temat Biblii, na temat Pisma Świętego i zastanowimy się nad tym, jak Biblia jest podzielona. Moi drodzy, Biblia, tak jak już powiedziałem to w poprzednim filmiku, dzieli się na Stary i na Nowy Testament. Stary Testament to jest ta część, która opowiada od stworzenia świata aż do czasów, kiedy Izrael, czyli naród wybrany, znajdował się pod władzą Rzymian. Potem mamy drugą część, Nowy Testament, i Nowy Testament zaczyna się narodzeniem Pana Jezusa, opowiada o Jego życiu, później mamy historię prazboru i mniej więcej kończy się na około dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to powstała Apokalipsa Świętego Jana, czyli ostatnia część Nowego Testamentu. W skład Biblii, w skład Nowego i Starego Testamentu wchodzi w sumie sześćdziesiąt sześć ksiąg. Powtórzę, sześćdziesiąt sześć ksiąg, dwadzieścia siedem jest w Nowym Testamencie, a trzydzieści dziewięć w Starym Testamencie. I oczywiście było wiele różnych dyskusji w trakcie dziania się historii Kościoła, które księgi, bo ksiąg różnych było bardzo wiele, które księgi mają wejść w skład Pisma Świętego. I w ten sposób powstał kanon. Pierwsze powstał kanon, czyli spis Starego Testamentu, a później kanon, czyli spis ksiąg Nowego Testamentu. Mądrzy ludzie w Kościele i nie tylko wybrali właśnie tych sześćdziesiąt sześć ksiąg jako najlepsze świadectwo objawienia Pana Boga. Także taki jest podział. Trzeba też pamiętać o tym, że Biblia powstała w trzech językach, że ona nie powstała w języku polskim, nie powstała w języku łacińskim. Tylko Stary Testament powstał w języku hebrajskim i aramejskim, a Nowy Testament powstał w języku greckim i aramejskim, pewne fragmenty. O tym musimy pamiętać i to jest akurat wszystko bardzo istotne. Trzeba też pamiętać o tym, że są księgi apokryficzne. To w Kościele rzymskokatolickim one są do wydań Biblii dołączone. Apokryfy czy księgi apokryficzne to są takie księgi drugorzędne. Nie mają takiego najważniejszego znaczenia do zbawienia, mają charakter drugorzędny. Marcin Luter uznawał je za pożyteczne do czytania, ale niekonieczne do zbawienia, dlatego właściwie w wydaniach ewangelickich tych ksiąg w Starym Testamencie nie ma. Moi drodzy, księgi biblijne dzielimy na trzy grupy, zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie. Pierwsza grupa to są księgi historyczne, druga grupa to są księgi nauczające i trzecia grupa to są księgi prorockie. O tych księgach dowiecie się w następnym filmowym materiale. Pozdrawiam serdecznie.